Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku na Omegle i słuchajcie, <clears throat> zobaczymy, kogo dzisiaj nam tam da nam los do rozmowy, ale mam nadzieję, że nie będzie takiego czegoś, co było w zeszłym odcinku. A mówię tutaj o sytuacji, gdzie było wiadomo tych trzech gości, a jeden wiadomo co zrobił i krzesło uratowało cały odcinek, a przeanalizowałem to dokładnie, tak zweryfikowałem jeszcze z kilkoma kumplami. Jeden akurat był zdania, że ten materiał chyba się za bardzo tak nie nadaje, ale reszta stwierdziła, że się nadaje. Ja to też jeszcze tak zweryfikowałem sobie i ostatecznie stwierdziłem sobie, że tamten odcinek jeszcze się nadaje, także krzesło uratowało tamten odcinek, a teraz zobaczymy, kogo nam da i mam nadzieję, że nie będzie takich sytuacji jak ostatnio. Miejmy nadzieję. Siema. Siema.
Cześć.
Co ty masz za głos?
Wyglądasz jak Snacks.
No nie, nie, proszę cię, nie. Nie mów o tym. <laughs> Słuchaj, co... Posłuchaj, kiedyś nagrywałem materiał na YouTube, gdzie podczas jednego materiału dwie osoby mi powiedziały dokładnie to samo, co ty teraz. I teraz znowu mam materiał, gdzie ty mi o tym wspominasz.
Znowu wspomnienia. Déjà vu, rozumiem.
Zmień głos.
No właśnie o to chodzi, żebym nie zmieniał, bo jak zmienię, to brzmi tak, czekaj.
Dawaj.
Dokładnie tak brzmi. Słyszysz?
To już lepsze, wiesz?
To już lepsze na pewno?
Albo że ściś trochę.
<laughs> No właśnie o to chodzi, że nie mogę.
To widzowie wyściście teraz.
Masz streama?
Może... Nie mam streama, ale nagrywam na YouTubie.
A. Możesz dać linka, bo też poniekąd nagrywam, ale już mam wyłączonego OBS-a niestety.
No widzisz.
Dostaniesz subka, a może nawet dwa, bo nie wiem, czy mój znajomy będzie chciał.
No spoko, jak coś to ci tam mogę dać.
To obejrzę.
Zapraszam.
Montujesz filmy czy nie?
Chwilowo nie, ale robię cięcia. Wiesz jak, wykrzyniam.
A, no to taki szybki montaż.
No powiedzmy, coś w tym stylu.
Rozumiem.
Ale ten
Czyli po prostu nudne rozmowy wycinasz.
No powiedzmy, ale powiem ci, ten odcinek wejdzie na pewno w przyszłym tygodniu, ale nie wiem dokładnie w jaki dzień, bo mam jeszcze jedną Omegle do wrzucenia.
Mhm.
Także ten odcinek, ten drugi, co nagrywam, ma dzisiaj.
No to będę na bieżąco patrzył.
Nie wiem.
Z dzwonkiem zabiję stary subskrypcję.
Spoko, on... <laughs> No spoko. Może być czwartek, może być nawet w piątek, wiesz. Tam różnie to może być.
No dobra. No ja będę miał ferie, więc na pewno raczej obejrzę.
No i to w takim razie życzę ci udanych ferii.
I fajnie spędzony.
No, dzięki.
Nie ma za co, spoko. Luzik.
No to cześć.
Siema.
Siema.
Siema, witaj, co tam u ciebie?
Wszystko dobrze. Jestem sztuczną inteligencją.
A nie jesteś?
Chujem do dupy.
A to powiedz, skoro nie jesteś sztuczną inteligencją, to powiedz mi teraz na pewne pytanie.
Nie. Mm.
Czy wierzysz w istnienie UFO?
Pewnie, że wierzę. Przecież UFO to jesteśmy my z przyszłości.
Wierzysz. Aha, okej, dobra.
No, to czekaj, czekaj, tylko skończę ten temat. Teraz ja ci coś powiem.
No. No dawaj.
Wyobraź sobie, że ludzie doszli do takiej technologii, że wymyślili podróże w czasie.
Mhm.
Odkryli taki napęd i jesteśmy w stanie podróżować w czasie.
Mhm.
Metodą ewolucji zmieniliśmy swój wygląd i kształt, jak to się dzieje na przestrzeni lat i powiedzmy, że kosmici to jesteśmy my na przykład w takim 5000 albo 6000 roku, którzy przylatują zobaczyć, co spierdolili na tej planecie.
Mhm. No okej.
I wracają w przeszłość. Dlatego czasami zdarza się, że możemy ich zobaczyć. Nie?
Rozumiecie. To teraz mi powiedz, czy twoim zdaniem istnieje życie na Marsie?
Wydaje mi się, że istniało.
Istniało. A teraz powiedz, czy jakikolwiek człowiek był na Księżycu, czy to tak naprawdę było gdzieś kręcone i jest to nieprawda? Jakie jest twoje zdanie na ten temat? Skoro zaczęliśmy już ten temat, to wiesz, jestem ciekawy twojego zdania.
Czy wydaje mi się, że z Księżycem no ciężko jest mi się wypowiedzieć na ten temat. Znaczy, bo ja z jednej strony uważam, że ktoś wylądował na tym Księżycu i faktycznie był, a z drugiej strony ciężko uwierzyć po prostu w technologię, która w tamtych czasach była dostępna i w to, że faktycznie ktoś mógł wylądować sobie na Księżycu, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Tylko że biorąc pod uwagę to, że to są technologie zazwyczaj wojskowe, to jestem skłonny uwierzyć, że w latach 70.
Mhm.
już można było podróżować gdzieś tam poza planetę Ziemniak, nie?
A z którego ty jesteś roku?
93.
Aha. A podróżowałeś już w czasie?
Jeszcze nie podróżowałem w czasie, mordo.
Okej.
Ale pewnie nie dożyję takiej...
<laughs>
Nie dożyję tego, nie?
No to fajnie, no to nieźle. A to jeszcze jedno takie pytanie mam dla ciebie.
No, nieźle, nieźle, nie? Ale... No.
Gdzie w twoim zdaniem UFO mieszka? Gdzie jest po prostu ich tak jakby dom, powiedzmy to w cudzysłowie? Gdzie na co dzień oni mieszkają?
Ale ja ci powiedziałem, moim zdaniem to nie jest jakaś tam obca cywilizacja, tylko faktycznie to jesteśmy my z przyszłości, więc w całym Układzie Słonecznym.
Aha. Aha, no dobra.
Bo obstawiam, że no nie wiem, może kiedyś będziemy mogli podróżować poza Układ Słoneczny, ale
Mhm.
skupiając się na razie na naszym rejonie, to powiedzmy, że UFO zamieszkuje te tereny. A tak samo z Marsem. Nie wydaje ci się, że Mars kiedyś był zamieszkały i to po prostu ludzie przylecieli na planetę Ziemię, która była powiedzmy planetą bliźniaczą? Bo zobacz, że jest taka tendencja, że zazwyczaj w układach, no już nie mówię, że w układach słonecznych, ale w innych galaktykach zazwyczaj występują po dwie, po trzy, po cztery podobne planety do Ziemi.
Nie za bardzo.
W sensie, no powiedzmy, że są zazwyczaj bliźniacze, nie?
Mhm.
I występują w parach.
Rozumiem cię. Jeśli ludzie mi się trafiają na tym materiale.
No. No ale ja ci mogę jeszcze więcej rzeczy powiedzieć. Patrz, na przykład dlaczego, jak to jest możliwe i jak to może być dziełem przypadku, że Ziemia, Księżyc i Słońce są w tak idealnych odległościach między sobą, że jak Księżyc zasłania Słońce, to jest idealnie na pozycji, Księżyc jest na pozycji Słońca. Idealnie, w tym miejscu, że mamy zaćmienie i widać tylko pierścień tak naprawdę Słońca.
Mhm.
Jak to jest możliwe?
I ostatnie właściwie moje pytanie na moim odcinku dla ciebie. Jakim twoim zdaniem kształt ma Ziemia? Bo wiesz, ludzie wierzą w różne rzeczy. A jakie jest twoje zdanie na ten temat? Bo jedni nawet wierzą, że ma kształt banana. Przykładowo. Są tacy ludzie.
Eliptyczna. Wydaje mi się, że jest eliptyczna. Nie jest ani okrągła, ani płaska.
Mhm.
Jest bardziej jak piłka lekarska. O, kurwa, idealny przykład, co?
Mhm. No nieźle.
Ale dzięki sile odśrodkowej. No tak mi się wydaje. <laughs> Jest kurwa ciężka jak piłka lekarska.
<laughs> No fajnie, ale fajne osoby dzisiaj spotkałem na ten odcinek u mnie. Super.
No spoko, spoko.
A to wiesz co, ja będę...
Miło, że mogliśmy porozmawiać. Ja lubię ten temat, nie? Kosmosu.
No widzisz. To ja wiesz co, chyba będę leciał dalej, zobaczę, kogo dalej spotkam.
Dobra, trzymaj się, siema.
No, siemka. Teraz powiem wam tak szczerze. Ciekawe. Na ciekawe tematy można zejść z ludźmi tutaj. Siema. Poszło sobie.
Fajne usta.
No dzięki, ty też masz fajne usta. <laughs>
Dzień dobry.
Siema.
No witaj. Co tam u ciebie?
Co tam u ciebie?
Fajowo.
Zapytałem pierwszy.
Fajowo u ciebie?
Zajebiście.
No i tak trzymaj.
Hello, hello,
Fajne paznokcie masz.
Dzięki.
Ile za nie płaciłaś?
Wiesz, co ja zrobiłam?
Nie wiem.
No,
Fajne okulary masz.
Dobry wieczór.
No witaj.
Kolegę?
Masz fajne okulary, mówię.
O, okulary!
<laughs> Kolega.
Przepraszam, bo oni tu drą mordy, ja cię słabo słyszę, nie? Po prostu.
Hello.
Dziękuję.
No siema, witaj.
Hej, co robisz?
A nagrywam na YouTube materiał.
A, no to do widzenia.
Nie, czemu nagrywasz na YouTube'a?
Bo lubię nagrywać na YouTube.
Nie, bo zarabiasz hajs.
Następny.
No wiesz, jest...
Sorry.
Tak to już jest.
Co było, nie?
Co,
Ale na szafkę na pewno za chwilę będzie sprawa na policji.
Halo, co ty za mecz oglądasz?
Oła,
Po co ci ten szalik?
Bo jest zimno, jest zimno.
Aha, zimno ci.
Tak, zimno.
Dam ci mój grzejnik.
Grzejnik?
My mamy, ale węgla nie mamy.
A kto mi podłączy instalację do tego grzejnika?
No ty albo jakiś twój kolega.
No nie wiem, nie wiem.
Będzie łatwo.
Grzejników mamy.
Dajesz 2000 blikiem i grzejnik jest twój.
Aha.
No choroszczy chyba,
kolega nie ma blika.
Trudno. Coś tu poszło. Siema.
Rudy.
Siema. Ja ci dam rudy.
Ja ci dam rudy. Ej, przepraszam. Nie.
Ja ci dam rudy.
Nie no, żartuję, jesteś. A ty to blond włosy, nie? Nie.
Tak.
Brązowy chyba.
Nie. Tak. Blond.
Dobra. No to blondo. Dobra, no blond.
No. Co robisz o tej porze tutaj?
Ej, stoi coś za tobą. Kurwa, Co ty tam stoi coś za tobą?
ja wiem. UFO.
Ej, ktoś cię prankuje, serio.
UFO.
Kurwa. No. Dobra. U mnie git. A u ciebie?
No, fantastycznie.
Fantastycznie. Dobrze.
Bombastycznie.
No może być tak, jak twój kolega mówi.
Dobra, siema, Ja idę wyzywać dalej jakiś śmieci.
A nie wyzywaj.
Kto?
Nie wyzywaj.
Kto?
Co to?
Kto cię wyzywa?
Mówię, ty nie wyzywaj.
Kogo?
Ludzi.
Czemu?
Bo to nie fajne.
Ale oni mi, kurwa, po rodzicach latają, no to kurwa ja
Słuchaj, ty chcesz być na streamach i trafić na YouTube, jak wyzywasz ludzi?
No?
No chyba, że tak, to ja się w to nie wtrącam w takim razie.
Chuj, będę ich wyzywał. Pierdol, elo.
No to fajnie. Siema. Nara. Znowu to samo.
Nie, no co za ludzie, no. Siema.
Siema.
Co tam u ciebie słychać?
Wszystko dobrze.
Fajny telefon. Z czego się śmiejesz, siema?
Hej! Śmieszne. Z siebie, znaczy z nas.
A ze mnie? Co ja ci takiego zrobiłem?
Nie z ciebie, z siebie!
Aha, dobra, usłyszałem, że ze mnie, dobra.
Jezu, tak szybko gadasz, czekaj, nie rozumiem. Jeszcze chwilę, moment, daj jeszcze raz.
Co tam u ciebie?
U.
Dobra, dobra, to było dobre.
U mnie dobrze! <laughs> Jak się bawisz?
Tak, dobra.
Jak się bawisz?
Ja się bawię w ten weekend znakomicie. No i poszły sobie. Siema.
Siema.
Co tam u ciebie słychać, powiedz?
A dobrze, całkiem gadam sobie z kolegami. A jak tam u ciebie?
Idealnie.
No, co porabiasz?
Nagrywam materiał akurat.
A to
<laughs> To prawda. Zawsze musi boleć. Czy ktoś jeszcze będzie dzisiaj do rozmowy? Bo już zbliżamy się do...
O, gruby.
Ty, grubaśny.
Kurwa, grubaśny, stary.
Mam do ciebie chwilę. Widzę twoją lokalizację.
Zajebiście.
Nara. Siema. No i nara.
No, siema, co tam?
Siema. U mnie fajnie, a u ciebie? Tylko nie mów pewnego zdania, proszę cię, nie.
Domino? To ty?
Dobra, masz szczęście, że to, a nie o czym innym, dobra.
A jak? O, no co, to ty? Domino?
Wiesz,
Gamer?
gamer, ale nie Domino.
A.
Inny gamer.
No, możesz sobie ją ustawić na kompie.
I też gamer na YouTube.
A, nagrywasz, live'a masz.
Czy nie, nie, nie. Ogólnie nagrałem na YouTube, na Omegle też czasem. I CS dużo. Siema.
Siema.
Co tam u ciebie słychać?
O dobrze.
Prowadzisz streama?
Nie.
A szkoda.
A ty?
Nagrywkę.
A co robisz?
Ogólnie nagrywam Omegle, nagrywam CS-a i tak dalej, i tak dalej.
No podaj YouTube'a, napisz, tak to sobie skopiuję.
Okej, już ci daję. Jesteś ogólnie chyba ostatnią osobą, którą dzisiaj gadam, bo już mam materiał prawie 16-minutowy.
A, no to fajnie.
Także jeszcze się fajnie załapałeś.
<laughs>
Jak będziesz chciał wiedzieć, to mam mistrzowski obrońca 2 na skrzydle i Silvera 5 na turniejowym.
Mm.
Jak jesteś ogólnie wiadomo. <clears throat> Gdzie kupiłeś tą klawiaturę?
Ja nie kupowałem, tylko dostałem od brata.
A, takie rzeczy. Fajnie świecąca.
Nie, właśnie mnie to wkurza, bo właśnie ona szybko się brudzi.
No. U mnie właśnie szybko się nie brudzi, też świeci fajnie, no ale jestem akurat zadowolony.
Bo czarne. Ja to właśnie sobie planuję teraz kupić białą klawiaturę, bo ja mam właśnie jakieś... Ja co chwilę ją ubrudzone właśnie w kurzu. I to widać.
A na co się wkurzasz?
Czekaj chwilę. Jedną rzecz muszę zrobić.
No okej.
No teraz.
I na co się wkurzasz tam?
No ja na tę klawiaturę, bo ona szybko się brudzi. W kurzu. Na przykład ten kurz co chwilę widać.
A, takie coś. Rozumiem.
A ty jaką masz klawiaturę?
A taką, powiem ci, świecącą. Nie wiem, czy dam radę ją podnieść. Czekaj. Może uda mi się. Taka, wiesz, świeci. Tam i z powrotem, wiesz jak.
No fajnie.
Ja teraz muszę wszystko sobie ustawić. Dobra.
A jak się nazywasz w CS-ie?
Na Steamie, YouTube MarcelGamesPL.
Czekaj chwilę. Czekaj, na szybko wejdę w CSK. To ci zara.
Ogólnie taka informacja dla ciebie, że te Omegle, które teraz obecnie nagrywam, to wejdzie prawdopodobnie może w czwartek, może w piątek, bo już mam tam jedne do Omegle do wrzucenia jeszcze.
A, no dobra.
No trochę kombinowałem jeszcze, czy to daje, czy to mogę wrzucić, ale zweryfikowałem sobie odpowiednio i mogę, bo wiesz, była taka sytuacja, że było trzech typków, a jeden sobie tak się ściągnął majty, ale wiesz, zasłoniło go na całe szczęście krzesło.
Ja tam obejrzę.
I materiał na szczęście, całe szczęście nadaje się na YouTubie.
A. No ja ci wysłałem do CSK ten kod.
No spoko, a ty mnie tam dodałeś na Steama?
No Steamie ci nie dam, bo mi się Steam zepsuł i nie mogę go odpalić, a CS-a jakoś mogę, nie wiem, co jest.
Aha. Okej.
Właśnie wziąłem ten, skopiowałem z CSK.
Okej, to jak tam niczego nie zepsuję, to jeszcze dzisiaj cię dodam.
<laughs> No dobra.
No to jak chcesz, możesz pozdrowić moich widzów na koniec, pożegnać się z nimi.
No to pozdrawiam bardzo wszystkich widzów i żeby dodawali łapkę w górę, subskrypcję i żeby było dużo u Ciebie wyświetleń.
O, dzięki wielkie. A z Omegle jest sporo wyświetleń.
<laughs> No dobra, to ja już będę leciał.
No to spoko, siemka, trzymaj się.
Dobra. Na razie, cześć, trzymaj.
No i słuchajcie, w ten oto sposób zakończymy dzisiejszy odcinek. Zostawiać łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto jest nawet tak jak to powiedział ostatni mój, mogę powiedzieć właściwie nawet nowy widz, bo chyba zasubskrybował mój kanał już. No i widzimy się w następnych filmach i kto wie, może jeszcze nawet będzie z nim materiał, gdzie gramy wspólnie w CS-a, także widzimy się w następnych materiałach i siema.